Dlaczego toksyk staje się taki podły i paskudny po odrzuceniu? Kiedy toksyk cię odrzuca, kurtyna opada. Nie czuje już potrzeby udawania, że jest przyzwoitą osobą. Wtedy ujawnia swoje prawdziwe oblicze i jest to jedna z najstraszniejszych, najbardziej paskudnych rzeczy, jakie kiedykolwiek zobaczysz. Owszem, wcześniej mogli już pokazywać ci przebłyski swojej prawdziwej osobowości, takie jak kłamstwa, oszukiwanie, wściekłość i manipulacje. Ale jeszcze trzymali fason, dlatego że jeszcze myśleli, że przyniesie im to jakąś korzyść. Natomiast kiedy antyczłowiek cię odrzuca, kompletnie mu nie zależy, czy zobaczysz, kim naprawdę jest i co sobą reprezentuje. Jego jej myślenie jest bardzo prymitywne. Wszystko jest czarno-białe. Nie ma nic pomiędzy. Nie ma żadnej głębi. Taka jednostka nie myśli strategicznie, długoterminowo. Dla niego, dla niej to, jak jest w danej chwili, będzie takie na zawsze. Zatem człowiek bez duszy zdejmuje maskę. Wtedy widzisz w nich całe zło, brzydotę, paskudność, pustkę i ciemność. Nic w życiu nie może przygotować cię na zobaczenie prawdziwej strony toksyka. To przerażające, obrzydliwe uczucie. Kiedy dociera do ciebie, kim naprawdę są i co sobą reprezentują. Kiedy uświadamiasz sobie, że wcześniej wszystko było tylko grą, mającą na celu wciągnięcie cię i zdobycie kontroli.